Do nagrania tego odcinka natchnął mnie troszeczkę Jacek Żakowski, który w miniony piątek zaprosił do studia prokurator Ewę Wrzosek i zadał jej fundamentalne pytanie, dlaczego Obajtek jeszcze nie siedzi. Tutaj pani prokurator i ja też musimy absolutnie zaznaczyć, że to sformułowanie oczywiście nie powinno być w ten sposób używane, dlatego że o tym, czy ktoś pójdzie do więzienia, decyduje sąd, a nie obecna władza, a nie prokuratura. Natomiast pytanie o to, czy Daniel Obajtek powinien ponieść odpowiedzialność za swoje decyzje z czasów, gdy kierował Orlenem, jest jak najbardziej zasadne. W moim przekonaniu, owszem, powinien ponieść odpowiedzialność, ponieważ wiele jego decyzji to po prostu skandaliczne nadużycia na wielu poziomach. I myślę, że prokuratura powinna znaleźć wszystkie dowody, okoliczności, przedstawić je i postawić zarzuty Danielowi Obajtkowi. Tak sądzę i zaraz to uzasadnię. W tej chwili sytuacja wygląda następująco. W prokuraturze jest kilka śledztw dotyczących właśnie Orlenu. Tu mamy kilka kwestii. Po pierwsze, zaniżanie cen paliw tuż przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Po drugie, wydatki reprezentacyjne, to już jest ten słynny botoks, usługi detektywistyczne i usługi stomatologiczne, czyli piękny uśmiech Daniela Obajtka. No a ponadto mamy problem z wielką inwestycją Olefiny, która prawdopodobnie, ponieważ została źle zaplanowana przez osoby niekompetentne, będzie bardzo dużym obciążeniem dla wyniku Orlenu w najbliższym czasie. No i dodajmy też kupno ropy z Wenezueli za ponad półtora miliarda, miliarda złotych, która to ropa nigdy do Polski nie przypłynęła. Także tych wątków jest bardzo wiele. Agencja Bezpieczeństwa Narodowego weszła już do siedziby Orlenu jakiś czas temu, chyba kilka tygodni czy miesięcy temu. Pobrała wszystkie dokumenty związane właśnie z, ze sprawą zaniżania cen paliw. Bardzo interesujące zresztą, co tam w siedzibie Orlenu znalazła w związku z tym. No ale y, zanim zacznę opowiadać, y, co tak naprawdę Obajtek wyprawiał w Orlenie, to może przytoczę jego wypowiedź po tym, jak pojawiła się informacja, że nie tylko śledztwa w prokuraturze się toczą właśnie w sprawie działań Daniela Obajtka i jego ludzi w Orlenie, ale także obecnie spółka zapowiedziała, że będzie dochodzić roszczeń na drodze cywilnej od Obajtka i członków zarządu za nieuzasadnione wydatki. Po prostu, jak rozumiem, Tu jest podejrzenie, że ktoś wypompował pieniądze ze spółki, wziął sobie je do prywatnej kieszeni. No i teraz ta spółka, która przypomnijmy jest spółką giełdową, będzie żądać od tych osób zwrotu pieniędzy za nieuzasadnione wydatki. To będzie bardzo ciekawe i <laughs> nie wykluczam zresztą, że ta sprawa może się okazać o wiele bardziej dotkliwa dla Obajtka i jego ludzi niż postępowanie prokuratorskie, w każdym razie na tym pierwszym etapie. No ale być może to jest jeszcze długa droga do tego, żeby cokolwiek od Obajtka wyegzekwować. Chcę Wam zacytować, bo mam tutaj przygotowane też cytaty, co Obajtek mówił, jeśli chodzi właśnie o jego komentarz do informacji, do decyzji obecnego zarządu Orlenu w sprawie dochodzenia tych roszczeń, a także w sprawie śledztw, które toczą się w, prokura- w prokuraturze. No i Daniel Obajtek mówi tak. Próbuje się wmówić nam, że to była firma garaż i decyzje jednoosobowe. Decyzje poparte były różnymi ciałami. Firma ma nadzór. Próbuje się wmówić, że nie było ładu korporacyjnego. To oszukiwanie opinii publicznej. Obecny zarząd to są kukły, które realizują wolę swoich politycznych mocodawców. I do tego zacytujmy jeszcze Michała Roga, byłego członka zarządu Orlenu do spraw handlowych. Każdą decyzję biznesową można podważyć. Obecne władze Orlenu to robią. Wprowadziliśmy Orlen do elity, uzyskaliśmy rekordowe ratingi. Szanowny obecny zarządzie, nie macie szans poprawić tych wyników. Patrzymy wam na ręce na nieudolne próby prowadzenia zarządu. Powinniście się podać do dymisji. Doprowadzacie koncern do upadku. W rzeczywistości, jeśli chodzi o wyniki Orlenu i pewne czynniki, które zaważyły na tym, że te wyniki się pogorszyły, to jest absolutnie efekt władz spółki właśnie Daniela Obajtka, właśnie pana Roga i wielu innych. Z tej wypowiedzi najbardziej uderza mnie to, że Obajtek cały czas tłumaczy, że on nie podejmował decyzji jednoosobowo, czyli jakby przerzuca odpowiedzialność za rozmaite błędy i wpadki na cały zarząd czy Radę Nadzorczą. Nie wykluczam, że w przypadku tych śledztw, które będą się toczyły, nie wiem, czy będą postawione zarzuty, chociaż uważam osobiście, że powinny być postawione zarzuty Obajtkowi i wielu innym osobom, to jednak widać, że linia obrony Obajtka będzie właśnie szła w tym kierunku. To były decyzje całego zarządu, to były decyzje zarządu tej szwajcarskiej spółki. To jeśli chodzi o tę historię z kupnem ropy w Wenezueli za ponad półtora miliarda złotych, zawsze to pod, podkreślam. I ta ropa nigdy nie przypłynęła, statki tam stały bez sensu, płaciły postojowe. I, i jeszcze tutaj od razu sprostuję jedną rzecz, którą Obajtek opowiada, że to jest wina obecnych władz Orlenu, że nie doprowadziły do tego, iż ropa została sprowadzona. To nieprawda. Te statki stały, czekały na ropę w czasie, kiedy jeszcze rządziła stara ekipa w Orlenie. Można sobie sprawdzić daty, więc naprawdę trzeba bardzo uważać ze wszystkim, co mówi Daniel Obajtek, bo praktycznie trzeba wszystko prostować punkt po punkcie. Ale skupmy się na chwileczkę na kwestii, która jest badana dzisiaj przez prokuraturę i mam nadzieję, że będą tego efekty w postaci zarzutów, a mianowicie sztuczne zaniżenie ceny paliwa na stacjach benzynowych tuż przed wyborami, przed piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Chyba wszyscy pamiętamy, jak to wyglądało. Cena została zbita przez Orlen poniżej sześciu złotych, choć było oczywiste, że ceny na świecie są o wiele wyższe, ceny u naszych sąsiadów także, że jest to cena sztucznie zaniżana i w efekcie po prostu na wielu stacjach benzynowych my wszyscy widzieliśmy tuż przed wyborami kartki na dystrybutorach. Przepraszamy za utrudnienia, awaria dystrybutora. To nie była żadna awaria dystrybutora. Dystrybutor działał bardzo dobrze. To jest pierwsze kłamstwo Orlenu za czasów Obajtka. Po prostu zabrakło paliwa. Dlaczego go zabrakło? Ano dlatego, że Obajtek sztucznie obniżył cenę tego paliwa i okazało się, tutaj muszę wspomnieć, że na koncie, na platformie X, koncie Orlenu, jest bardzo ciekawy filmik z infografikami, jak to wszystko wyglądało. I z tego filmiku jasno wynika, że no około bodajże mm, siedmiuset stacji, na siedmiuset stacjach zabrakło paliwa na tysiąc dziewięćset stacji paliw i że na tej całej operacji sztucznego zaniżania ceny paliwa Orlen stracił trzy i pół miliarda złotych. Ktoś mógłby powiedzieć, a tak powtarzali posłowie PiS, skąd te pretensje, bo przecież to fajnie, że cena mm, paliwa była niska. Tak, tylko że potem ona gwałtownie wzrosła, to po pierwsze, a po drugie na tej infografice, którą znajdziecie właśnie na koncie Orlenu, możecie zobaczyć, jak to wyglądało, szczególnie przy granicy z Niemcami, no i y, chodzi też o Słowaków i o Czechów. Otóż oni wszyscy po prostu wsiedli w samochody, przyjechali do Polski I tankowali na zapas. Innymi słowy, dotowaliśmy paliwo dla naszych sąsiadów. Oczywiście można powiedzieć, że to bardzo ładnie z naszej strony, że wyłożyliśmy, uwaga, bo Orlen oszacował straty z tego tytułu na trzy i pół miliarda złotych, to bardzo ładnie z naszej strony, że żeśmy im te miliardy podarowali. Oczywiście no, także i Polacy tankowali, politycy PiSu nawet, na zapas, słysząc, że cena paliwa jest bardzo niska, jest sztucznie obniżona. Wiadomo było, że po wyborach poleci w górę, w związku z tym wszyscy pojechali tankować na zapas. Widziałam ludzi z kanistrami i tak dalej, i tak dalej. To absolutnie zaburzyło rynek i przede wszystkim problem polega na tym, że zostały naruszone rezerwy strategiczne. To jest już mega skandal, ponieważ zabrakło tej ropy, Orlen musiał realizować swoje umowy, w związku z tym tak naprawdę nie było tego paliwa dla zwykłych tankujących kierowców. Przy czym właśnie po to, żeby tych awarii dystrybutorów, w cudzysłowie oczywiście, było mniej, właśnie uruchomiono te rezerwy strategiczne. I teraz tak. Co mówił Obajtek? Zapytany o możliwość obniżenia cen paliw yy, yy, i czy w ogóle używał w tej sprawie yy, rezerw strategicznych, to Obajtek mówił tak. Politycy opozycji zachowywali się nieodpowiedzialnie i napędzili tę panikę, mówiąc, że ceny paliw po wyborach będą po osiem dziesięć złotych, że zacznie się palić i walić. Oczywiście nikt nie mówił, że będzie po osiem dziesięć złotych, ale było dla wszystkich oczywiste, że cena wzrośnie. I wzrosła zresztą. Na stacjach więc, mówi Obajtek, zaczęły tworzyć się kolejki, ludzie przyjeżdżali ze zbiornikami, tankowali po pięć tysięcy litrów paliwa. Jeżeli byśmy w tamtym czasie zrobili drastyczne ograniczenia w tankowaniu albo podnieśli cenę, to dopiero by się zaczęło piekło. No ale de facto w tej wypowiedzi Obajtek przyznawał, że to nie były awarie dystrybutorów, tylko zabrakło paliwa, czyli sam niejako przyznał się do kłamstwa. To po pierwsze. Zapytaliśmy go również, znaczy dziennikarze zapytali, czy do tej operacji były użyte rezerwy strategiczne. Wszystko jest udokumentowane, powiedział Obajtek, i złożone do Ministerstwa Klimatu. I to wszystko, co robiliśmy w tamtym czasie, było uzasadnione. Rezerw używa się wtedy, gdy występują nieprzewidziane sytuacje. Do tego służą rezerwy, odparł były prezes Orlenu. Panie Danielu, ja rozumiem, że pan ma na myśli po prostu y, wybory i y, no, stosowanie wszelkich chwytów, żeby PiS te wybory wygrał, a jednym z tych chwytów właśnie miała być niska cena paliwa i to pan nazywa właśnie tą <laughs> nieprzewidzianą sytuację, co jest bardzo dziwne, jako że termin wyborów piętnastego października był znany od dawna, już nie wspomnę o tym, że generalnie, panie Danielu, wybory parlamentarne są co cztery lata, więc naprawdę trudno to uznać za nieprzewidzianą sytuację. A teraz cofnijmy się trochę w czasie, a mianowicie co się działo w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Co mówił Daniel Obajtek? Jak komentował wysoką cenę paliwa wówczas? Przypomnę, za chwileczkę usłyszymy wypowiedź Daniela Obajtka z kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a obniżenie cen paliw nastąpiło we wrześniu, październiku, tuż przed wyborami parlamentarnymi. I ja to doskonale pamiętam, bo to była wypowiedź w R M F F M, gdzie Obajtek tłumaczył, dlaczego nie może obniżyć sztucznie ceny paliwa i jakie będą tego konsekwencje. I pamiętam jak dziś mój program Wybory w toku, gdzie poseł PiSu Król przekonywał, że to jest zupełnie normalne, że cena miała taki poziom w październiku dwudziestego trzeciego roku. I ja wtedy wszystkim uczestnikom tego programu, on się odbył rok temu, przypomniałam wypowiedź Daniela Obajtka z R M F F M właśnie z kwietnia dwudziestego trzeciego roku. <laughs> I zapamiętałam, jak obecna europosłanka Konfederacji Ewa Hennig-Zajączkowska otworzyła tak szeroko oczy i powiedziała: ojej, on naprawdę to mówił w kwietniu. Uwielbiam ten fragment i bardzo proszę, chciałam Wam ten fragment programu zaprezentować, a wraz z nim właśnie wypowiedź Daniela Obajtka, który tłumaczy, co się dzieje, jak ktoś sztucznie zaniża cenę paliwa. Posłuchajmy tego, co mówił Daniel Obajtek w R M F F M osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy zarzucano mu, że cena w Polsce pod koniec zeszłego roku była o wiele wyższa niż na stacjach orlenowskich, na przykład w sąsiednich.
Nie wiedziałem, że pan, pan prezes jest dla państwa, że pan prezes jest dla państwa autorytetem.
Ale to niech pan posłucha, to niech pan posłucha, bo to jest bardzo ciekawe.
<laughs> Bardzo, proszę bardzo.
Bardzo poproszę o ten dźwięk.
Nie możemy wprowadzić sztucznych regulacji cen, bo byłaby to gospodarka regulowana. Węgrzy to wprowadzili, wprowadzili sztuczną cenę, w związku z tym zabrakło im paliwa, tak naprawdę ich gospodarka stanęła, ponieważ pięć milionów ton importujemy do Polski z innych kierunków. Jeżeli importujemy, to musimy patrzeć generalnie na ceny, jak się kształtują na innych rynkach, bo żaden hurtownik nie kupi drożej, żeby w Polsce sprzedać taniej, ale oprócz tego, czyli nie wpłynie panu pięć milionów ton paliwa, oprócz tego z rynku hurtowego wyjedzie panu parę milionów ton paliwa.
Czyli na koniec, czyli koniec końców.
Więc może paliwo być tańsze, oczywiście, może, tylko za dwa tygodnie go nie będzie.
No i jak pan widzi ten scenariusz?
To jest wypowiedź z dwudziestego trzeciego roku? Poważnie?
osiemnastego kwietnia.
Tak. Niesamowite.
osiemnastego kwietnia. No, panie pośle, jak widać, prezes Obajtek dokładnie tłumaczył, co się w tej chwili dzieje. I tak usłyszeliście, że Obajtek mówił, że gdyby obniżył ceny paliw, to automatycznie zachwiałby parytetem importowym. No i właśnie Obajtek mówił, to już przerabiali Węgrzy, próbując uregulować odgórnie ceny paliwa, rozmontowali całą gospodarkę. To mówił w kwietniu Obajtek, po czym w październiku dokładnie zrobił to, co krytykował w kwietniu, przed czym się bronił. Najprawdopodobniej oczywiście został do tego zmuszony, znaczy zmuszony, pewnie nie zmuszony, no ale była to decyzja polityczna PiSu, który naprawdę sięgał po wszelkie możliwe instrumenty, żeby zachować władzę, jakby tak jakby jutra miało nie być. O, tak bym to określiła mniej lub bardziej. I oczywiście jakby jest to wielkim skandalem z tego powodu, że zostały naruszone rezerwy strategiczne. Spółka straciła bardzo dużo pieniędzy, dotując paliwo dla Niemców, Czechów, Słowaków. Jeszcze raz, no nie mam nic przeciwko naszym kochanym sąsiadom, ale z jakiego powodu my mieliśmy im dawać taki prezent? No naprawdę trudno to zrozumieć i naprawdę będzie trudno zrozumieć to, jeżeli Obajtek i jego ludzie nie poniosą żadnej odpowiedzialności za tego typu manewry, bo naruszenie rezerw strategicznych w takiej sytuacji, kiedy mamy konflikt zbrojny za naszą wschodnią granicą, no to jest naprawdę jeden wielki skandal. Zobaczymy, jak rzecz będzie się toczyła dalej. Oczywiście następną kwestią, tu mamy trzy i pół miliarda złotych. Drugą kwestią jest właśnie to przelanie jakiemuś Chińczykowi z Dubaju, młodemu, tego ponad półtora miliarda złotych za ropę, której nigdy żeśmy nie zobaczyli. Zresztą podobno służby dzisiaj zidentyfikowały Chińczyka, tylko jak na mój gust ściągnięcie z nich, z niego tych pieniędzy będzie pewnie bardzo trudne. No i teraz tak, mamy już strat właśnie na pięć miliardów złotych. I to jest wynik zarządzania Daniela Obajtka. I jak ja słyszę, że politycy PiSu, prezydent Andrzej Duda mm, okłamują wyborców, że oto Orlen ma takie fatalne wyniki, bo są bardzo złe władze teraz, no to naprawdę myślę sobie, że oni jednak nie mają wstydu. Bo przecież, no pięć miliardów złotych, ale przecież to nie wszystko. Mamy jeszcze nietrafioną inwestycję Olefiny, która będzie ciążyć na wynikach Orlenu. A co więcej, wynik Orlenu też był spowodowany pewnymi zdarzeniami, które miały miejsce za czasów Daniela Obajtka i oczywiście tutaj ja bym się wstrzymywała z krytyką, no ale nie można abstrahować od tych wydarzeń, krytykując dzisiejszy wynik spółki. I tu mam, tu mam specjalny fragment dotyczący właśnie kwestii e, tu mam właśnie fragment dotyczący kwestii wyniku z Orlenu ostatnim, dlatego że jednym z powodów, dla których Orlen wykazał się gorszymi wynikami, było to, że został obłożony specjalnym podatkiem. Spółka była zobowiązana, by go zapłacić i analitycy tłumaczyli tak. Kwota ta została następnie przeznaczona na wyrównanie rachunków odbiorców i sfinansowanie tarczy energetycznej. W poprzednim roku Orlen otrzymał niemal pełny zwrot kosztów związanych z mrożeniem cen, natomiast w bieżącym roku takiego zwrotu nie było, co w jednym kwartale stanowi kwotę netto blisko siedmiu, siedmiu miliardów złotych. To właśnie ten czynnik miał największy wpływ na obecne wyniki Orlenu, wyjaśniają analitycy rynku. Innymi słowy, Orlen sfinansował tarczę antyinflacyjną właśnie, żeby zatrzymać ceny energii, poniósł koszty z tego tytułu i nie dostał za to rekompensaty. Czy to dobrze, czy źle? Ja już w tej chwili nie będę o tym dyskutować. Natomiast jeżeli ktoś mówi, że nowy fatalny zarząd zawalił sprawę, no to jednak po prostu robi z ludzi idiotów. Nie można o tym zapominać. Oczywiście dochodzą jeszcze te wydatki reprezentacyjne. To raczej, jeśli chodzi o skalę funkcjonowania Orlenu, są sprawy marginalne, choć oczywiście bulwersujące, dlatego że generalnie nominaci Prawa i Sprawiedliwości pompowali pieniądze do swoich kieszeni bez żadnych ograniczeń. Mieliśmy bardzo wiele tego przypadków. Ale skoro jesteśmy przy Obajtku, to jeszcze chcę Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo robiąc taki przegląd materiałów na ten temat w sieci, wróciłam do takiego tekstu w OKO press, bardzo interesującego, serdecznie Wam go polecam. Widzicie tutaj screen z początku tego tekstu w sieci.
Dlatego, że ten tekst opisywał relacje R M F F M i P K N Orlen, które mogą budzić bardzo poważne wątpliwości. Oczywiście ci szefowie w, w wielu przypadkach którzy, R M F-u, którzy wtedy te deale robili z Orlenem, już z tej spółki odeszli, ale nadal muszę powiedzieć, że budzi to mój wielki niesmak, w jaki sposób Obajtek zabiegał o swój P R. Ten tekst w OKO Press zaczyna się tak. Małżonka szefa informacji R M F F M Marka Balawajdera jest dyrektorką w czeskiej spółce córce Orlenu. Płocki koncern i jego prezes brylują w radiu, a do R M F F M płynie kasa ze spółek Skarbu Państwa. Publikujemy wyniki dziennikarskiego śledztwa. I tutaj w tej analizie, co jest niezwykle ciekawe, otrzymujemy po prostu twarde fakty. Na przykład, jeśli artykuł dotyczy wideo trollingu płatności, o nie, przepraszam, wideotollingu płatności automatycznych przy autostradach, to przy okazji zawsze, jeśli chodzi o R M F F M, pada informacja, że karty flotowe Orlenu też to umożliwiają. O kartach innych stacji nie ma ani słowa w takim materiale dziennikarskim. Gdy tekst dotyczy obniżek na stacjach benzynowych, radio podaje generalne dane o spadkach średnich cen benzyny, ale pojawiają się też informacje, jak ceny spadają na Orlenie, a także wypowiedź Daniela Obajtka, prezesa P K N Orlen. Innych stacji w tekście brak. Rabaty na paliwo u płockiego giganta i zasady promocji to temat wałkowany w R M F F M wielokrotnie. W wyszukiwarce R M F F M tylko jednego dnia, dwudziestego czwartego czerwca dwudziestego drugiego roku, pod tym hasłem znajdujemy aż pięć linków. Ten sam tekst opublikowany pod różnymi tagami: rabat na Orlenie, Orlen promocja, Orlen wprowadza rabaty na paliwo, jakie są zasady, promocja na paliwo. Cytowany jest tweet Daniela Obajtka, opisane są detale promocji, korzyści klientów, całość przypomina kampanię P R-ową koncernu z Płocka. Ale nie znajdujemy wpisów o tym, by był to materiał reklamowy czy sponsorowany. I tak OKO press cały czas cytuje kolejne materiały, kolejne fragmenty wywiadów, które pokazują, jak Daniel Obajtek w zamian za to, że Orlen płacił bardzo dużo za reklamy, promował się na antenie R M F F M, promował Orlen i no trudno orzec, że to wszystko się odbywało na zasadach rynkowych.
Muszę powiedzieć, że to budzi mój wielki niesmak, ten koniunkturalizm, to rzucanie się na kasę z państwowych spółek, kiedy wiadomo, że media, które krytycznie patrzą na władzę, zostały całkowicie odcięte, choć mają zasięgi, mają odbiorców, mają widzów, zostały całkowicie odcięte w tych re- budżetach reklamowych spółek Skarbu Państwa. Naprawdę to jest dosyć obrzydliwe. Potem oczywiście w takiej spółce wymienia się władzę, żeby obecny rząd patrzył na dane medium bardziej łaskawie. Słabe to strasznie. No ale w takich właśnie warunkach funkcjonował Daniel Obajtek. Więc cóż nam pozostaje? Pozostaje nam czekać na wyniki śledztwa w prokuraturze i mam nadzieję, że ta strata pięciu miliardów złotych, przypomnę, trzy i pół miliarda złotych w związku ze sztucznym zaniżeniem cen paliw przed wyborami i ponad półtora miliarda złotych w związku z kupnem ropy, która nigdy do Polski nie przypłynęła. Mam nadzieję, że w tej sprawie Daniel Obajtek i jego współpracownicy poniosą odpowiedzialność.